Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się farbowaniem. Nie użyjemy do tego żadnych farbników sztucznych. Wszystko, co tutaj będziemy mieli, jest naturalne. Zafarbujemy na przykładzie jajek. Przyda nam się to na święta wielkanocne. No i na przykładzie białej tkaniny. Tak dla porównania, żeby zobaczyć, jakie jest nasycenie kolorów na jednym materiale i na drugim. Ale zanim to zaczniemy, chciałabym omówić kolory, jakie możemy uzyskać z naturalnych, że tak powiem, farbników. A więc tak, żeby uzyskać kolor brązowy, możemy użyć suche łupinki cebuli, orzecha włoskiego, korę dębu, brzozy, łodygi chmielu, jagody jałowca, korę czeremchy i śliwy tarniny. Aby uzyskać kolor niebieski, możemy użyć liście czerwonej kapusty, czarną jagodę, jagodę czarnego bzu, tarninę oraz przez fermentację liści marzanny i czarci kęsu. Aby uzyskać kolor czerwony bądź też różowy, to zależy też od tego, wiecie, jak długo będziemy gotować, jak dużo farbnika naturalnego użyjemy. To takie nasycenie koloru będziemy mieli, albo mocne czerwone, albo lżejsze różowawe. A więc tak, możemy użyć kawałki świeżego buraka, jagody czarnego dzikiego bzu, korzeń z marzanny, drzewo Brazilwood. No mi się nie udało uzyskać, może komuś z Was. Koszenila, szakłak. Aby uzyskać kolor żółty, możemy użyć bardzo popularnej, przepraszam, w przyprawie curry, kurkumy, łupiny cebuli, rumianek, rezedę, sierpnik barwierski, szpilki modrzewia, szyszki jodły, szafran, pędy wrzosów, liście brzozy i olchy.
Aby uzyskać kolor zielony, możemy użyć liści szpinaku, pokrzywy, młodej trawy albo przez połączenie żółtego z niebieskim. Możemy zastosować również zielone żyto, najlepiej młode, liście barwnika, jemiołę. Aby uzyskać kolor pomarańczowy, no to znowu się powtórzę, przez połączenie tego, co możemy uzyskać, przez co możemy uzyskać kolor żółty i czerwony. Natomiast kolor fioletowy, wiadomo, niebieski plus czerwony. Po zakończeniu farbowania często dodaje się taką naprawdę kapkę octu. To powoduje, że to, co żeśmy zafarbowali, ma kolor bardziej intensywniejszy i trwalszy. No, to może zajmijmy się tym, co tutaj mamy przygotowane. Jak już wcześniej powiedziałam, będziemy farbować na przykładzie jajeczek kurzych. Ja już je wcześniej wyciągnęłam z lodówki po to, aby doszły do temperatury pokojowej, bo gdy wkładamy je do gorącej wody, do gorącej praktycznie zaprawy, którą przygotujemy, to chłodne one mogą popękać, a kiedy jest mała różnica temperatury, nie ma takiego szoku i skorupki nie pękają. Ja bym też prosiła, aby wcześniej, przed farbowaniem, jajeczka dobrze umyć naokoło, żeby nie było tłustych plam, jakichś tam zabrudzeń. W ten sposób zapobiegniemy przed takim nierównomiernym zafarbowaniem jajeczek. Drugie, co będziemy farbować, to tkaninka. Ja przygotowałam taką dość elastyczną, z jakiejś tam bluzeczki starej, aby zobaczyć, jak po zafarbowaniu jednego i drugiego, jakie nasycenie koloru uzyskamy. Tak, to mamy. I może tak. W pierwszym rondelku będziemy farbować jajeczko na brązowo. Do tego użyłam łupinek cebulki, najzwyklejszej cebulki. Może być to biała bądź czerwona, naprawdę bez różnicy. I teraz tak, na górę, do nasycenia koloru, chociaż to naprawdę nie jest konieczne, bo cebulka naprawdę mocno fajnie farbi na brązowo, ale tylko tak, żeby Wam zaprezentować, że tak też można, użyłam kawę. Najzwyklejszą kawę mieloną.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. To tak, tutaj będzie jajeczko brązowe. Już je odłożymy. Drugi rondelek dla mnie wygląda bajecznie. Pływają sobie kwiatuszki rumianku. Tam będę farbować. Rumianek można użyć do farbowania na żółto, ale nie zaszkodzi, kiedy ja będę chciała uzyskać kolor zielony z innych naturalnych barwników. Możemy go dodać, on naprawdę nie zaszkodzi, a może nawet pomóc. I teraz tak, do zafarbowania jajeczka i tkaninki na zielono zebrałam trochę świeżego zboża. Młode, nie za stare listeczki. O, proszę, tu nawet kłos jest, ale kłosu nie używamy, tylko listeczki. I to zaraz idzie do posiekania. Ciach. Co jeszcze farbuję na zielono? Na zielono. Au, pokułam się. Na zielono farbuję najzwyklejsza trawa. Trawa też młoda, ona fajnie puszcza kolor, żeby to nie była stara, bo nie będziemy zadowoleni. Ja ją też już daję na deseczkę do posiekania. I ostatnie, co użyjemy, bardzo zdrowe na włosy, na reumatyzm, to co? To pokrzywa. Też młoda, też nie za stara. Ciach. I to zaraz dodam do tego trzeciego rondelka. Przepraszam, do drugiego. A w trzecim będziemy farbować na żółto. Moglibyśmy dodać rumianek, ale nie ma takiej potrzeby, bo mamy... No niestety nie udało mi się jej nigdzie zdobyć na polu. <laughs> Musiałam ją zakupić. Jak już wcześniej powiedziałam, jest ona dodawana do przyprawy curry. Jest to kurkuma. I dodajemy w zależności od tego, jaki chcemy nasycony kolor, ale naprawdę kurkuma bardzo mocno farbuje, więc nie trzeba dużej ilości. Ja do pewności dam dwie łyżeczki, ale to naprawdę zbędne jest. I uważajmy, gdzie kładziemy zabrudzoną łyżeczkę, czyli gdzie nam się sypnie ta kurkuma, bo o zgrozo, ona naprawdę bardzo mocno farbuje. Nawet nie gotując niczego możemy sobie spaskudzić jakąś tam najlepszą swoją bluzkę, czy cokolwiek, co tam mamy.
Tak, to teraz włączamy piecyk i czekamy, aż woda zrobi nam się prawie, że wrząca i wtedy dodamy jajeczka. Te nasze magiczne mikstury prawie dochodzą do wrzenia. Ja posiekałam świeże zboże. Staram się je dodać tutaj. Mam bardzo mały rondelek, bo chciałam Wam wszystko pokazać za jednym razem. I mam nadzieję, że nie zrobiłam błędu. No ale nic. Plus pokrzywa i plus źdźbełka też trawki młodej. Oj, mamy tu jakiś większy kawałek. Weźmy te drobne. Ciach. Przemieszajmy trochę. Niech one się sparzą. Jak już widać, widzicie, woda jest lekko zielonkawa. No zobaczymy, co nam wyjdzie z tego zielonego koloru. Ja zielonego barwnika jeszcze nigdy nie używałam. Sama byłam ciekawa, co to będzie, bo zazwyczaj farbuję jajeczka na brązowo i potem rysikiem staram się coś tam wyskrobać, czy jakieś bazie, jakieś gałązki wielkanocne. No ale artysta to ze mnie nie jest, muszę przyznać. Tak, a myślałam, że nie wejdzie, a jednak prawie, że nawet nie prawie, bo całe. Tą objętość taką miało większą, ale pod wpływem wrzątku o, śmiało się zmieściło. Tak. I co? I wkładamy nasze jajeczko. Starajmy się obłożyć tym zielonym od spodu, po bokach, no i najważniejsze też z góry, żeby nic nie wystawało. Ja zwiększę tutaj troszkę temperaturę. O. I co? I następny rondelek.
Następny to nasza kurkuma, która zafarbi na żółto. Tu nie trzeba nic kombinować. Po prostu wkładamy nasze jajeczko. Pyk. No. I chwytaj koloru, ile wlezie. Aha, i zapomniałam. I tkanina. Zobaczymy też, jak zafarbuje. Do naszej trawki też wrzucimy. Opla. I ostatni rondelek. O, problemy techniczne, padnę ze śmiechu. Wiecie, bo to ciężko się prezentuje za jednym razem i kamerką bawi, że to chyba potrzebuje asystenta. <laughs> No i do naszej cebulki następne jajeczko, tak jak mówiłam, na środek, żeby nie dotykało żadnych tam boczków. I najlepiej jak z góry jeszcze damy parę takich solidnych skorupek. Tak jak mówiłam, nie wiem, czy to widzicie. Fajny brązowy kolorek. Myślę, że naprawdę to jajeczko będzie ładne. Tak. I co jeszcze? I materiał do porównania. Sama jestem ciekawa, co nam wyjdzie. Jajeczka gotujemy do pewności od momentu wrzenia 10 minut, nie krócej. Ja zwiększę wszędzie płomień. Niech to się nam ładnie zagotuje. No i zobaczymy, co będzie za 10 minutek.